Elo. Witam. Ty, dzisiaj nie wygląda tak źle ta fryzura, co? <laughs> Najlepiej spośród trzech dni. Nie ma tragedii. Jak wcześniej było trzy na dziesięć, teraz jest pięć na dziesięć. No ta, od garnka mnie Ukrainka obcinała. Już trzeci raz to powtarzam. Byłem ofiarą ukraińskiej mafii fryzjerskiej. Czemu wyglądam jak frajer? No bo mnie Ukrainka k***a, oszpeciła. No co poradzę. Jeszcze zapłaciłem za to osiemdziesiąt złotych iks de. Ja p... Czajcie, czajcie, że to jeszcze po promocji dwadzieścia procent, normalnie bym stówę zabulił za takie coś. Ale ja nie wiedziałem, że to Ukrainka, no. Ja wchodzę do salonu, witam jakiś gigaczat, ja myślę, no, mam nadzieję, że on mnie będzie op... I nagle, nagle podchodzi typiara i mówi tak, zapraszam. No i chuj, ja już wiedziałem, że to już jest koniec. Dobra, trzeba obejrzeć jakże zachęcającą miniaturkę tutaj jest. Kim jest Luki Steve? Milioner czy Brudas? Może i to, i to?
Hazardzista, alkoholik, a to tylko początek zalet Lukiego. Patryk Luki Steve Topór, znany również jako Łukasz Stefek, to streamer, który głównie działa na Twitchu. Pierwszy człon swojego niku wziął od Lucky Luka, a drugi od Minecraft Steve'a. Luki jest bardzo cichą i spokojną osobą.
Ja pierdolę, Japczan, słyszysz to też?
Znany jest również z tego, że trzyma babkę w szafie.
Ja to z szafy <laughs> tak światło na...
A wybił się on po prostu przez xayoo. Luki go poznał na TeamSpeaku,
Jak się poznałem z xayoo, po prostu kojarzył mój nick i któregoś tam dnia, nie wiem, tydzień później chyba napisał do mnie Popo, czy gram Flexi z xayoo. I później tam jakieś duo weszło i tak dalej.
przez co zostali oni później ziomkami i Zakolak pokazał go większej publice.
Dobra, siema, witam wszystkich. Nie wiem, co mam robić, się kurwa czuję tak głupio. Niebieski od tygodnia, oszczędzam. Ile najdłużej się nie kąpałem? No ale ponad tydzień na pewno się zdarzyło. Może z dwa nawet.
Brud. Luki ma gigantyczny problem z higieną osobistą.
Co zrobić, jak chce mi się giga srać? Ja kiedyś do reklamówki srałem na przykład.
To powiedz mi jeszcze czemu.
No kurwa, bo kibel był zajęty, a mi się tak chciało.
Luki nie lubi się za bardzo myć.
Dwa streamy były, to na pewno dwa kąpanka w tym miesiącu.
Sika do butelek.
Pojechałem do baby, zapomniałem posprzątać pod łóżkiem. I wróciłem, tak mi babcia powiedziała, że sikanie do butelek to przesada.
No ogólnie Luki jest po prostu takim trochę trollem, nie?
T O P jeden Malpiszon dał.
No, wracałem najebany do chaty, szczałem do butli i poszedłem spać. Rano mi...
Kur... Wiecie co? Ja kiedyś tak, byłem chory, ja kiedyś byłem chory i była trzecia w nocy i nie mogłem zasnąć i nie miałem siły nawet wstać. Jedyne co miałem obok łóżka to szklankę i do szklanki naszczałem. Ale to tyle z takich przygód. Do butli nie szczałem.
Teraz chyba pora na najważniejsze pytanie, na które wszyscy czekacie, czyli finanse Lukiego. W dwa tysiące dwudziestym czwartym zarobił on trzydzieści sześć tysięcy złotych, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące, co daje nam tak około szesnaście tysięcy miesięcznie. W dwa tysiące dwudziestym drugim sto siedemdziesiąt trzy tysiące, co daje nam prawie szesnaście tysięcy miesięcznie. Sumując to mamy czterysta tysięcy złotych, no i wyjdzie tak, że Luki średnio z Twitcha zarabia piętnaście i pół tysiąca złotych.
Nie no, z samego Twitcha tak miesięcznie z piętnaście ka jest chyba, no.
No ale to z Twitcha, nie?
Luki również pokazał na streamie ilość, ile zarabia z donate'ów. W dwa tysiące dwudziestym drugim zarobił on prawie pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Dobra, może zróbmy szybki przegląd, ile zarobiłem. W grudniu z donate'ów dwa tysiące osiemset. O kurwa, co? Co to jest September? No, a najwięcej? Ulala.
Możemy też przejść do współprac. Na streamie Suchar pokazał, że Luki zarobił z siedemset tysięcy złotych po podatkach.
Możesz powiedzieć luz mam? Dobra, tyle.
Czyli Luki tak naprawdę ma swój pierwszy milion za sobą.
No co, milioner! Zasłużone, zasłużone. Najlepszy stan Lukiego to był na tym streamie, gdzie Japczan musiał kończyć za niego. Pokaż to.
Spierdalaj, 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 spierdalaj. Spierdalaj.
Ty bez tak jakiś Ukrainiec trochę tak powiedział.
Spierdalaj.
Dobra, bo ja tu mam dwie świeżynki, patrzcie.
Dzień dobry Polsko, witam Was przepięknie w dzisiejszy słoneczny.
Ty, ma fryz trochę jak suchar.
Przede mną Marian czy Marcel?
Marian.
Marcel, y, Marian.
Marian.
To ustalimy dlaczego zaraz Marian, y, dlaczego Marcel. E, y, powiedz mi proszę, ale tak szczerze, ile takich osób masz w swoim telefonie?
Po męsku.
Może więcej niż jedną, to się domyślam, ale tak bym chciał od ciebie, tak twoja chwila prawdy.
Niepełnoletnich nie mam, tylko tą osobę.
Taką jedną tylko sobie wymyśliłeś. A czemu tą jedną akurat sobie wymyśliłeś?
Ja pierdolę, akurat raz zrobił wyjątek i trafił na wabika. To się nazywa unlucky.
Zacząłeś rozmowę i w drugiej odpowiedzi zobacz, co tobie pisze. Tutaj nie czytajmy imienia, ale ile ma lat ta osoba? Ile ci napisała, że ile ma lat?
Dwanaście.
Kurwa, co mu się dzieje?
I co powinieneś wtedy zrobić?
No skasować.
A ty co zrobiłeś?
No człowiek popełnia błędy, przyznaj się.
Kurwa, co każdy odcinek jest to samo, no. No, błęd popełniłem, napisała, powinienem skasować, jak napisała ile ma lat. I zaraz napiszę tak. No, wyślij mi zdjęcie, jak, jak szczasz, pokaż ci peczkę, wysyłanie nagrań pornograficznych, co jeszcze będzie? Klasyczne bingo. Klasyczne bingo E C P U. Tak ciekawe, czemu te E C P U nie łapie bogatych polityków pedofilii, tylko ludzi upośledzonych. Nie każdy jest upośledzony z nich, on wygląda na spoko ziomeczka normalnego, nieupośledzonego. A poza tym wydaje mi się, że ja nie chcę jakiegoś tutaj oczerniać polityka, ale pewnie jak już jest taki, to się dobrze kryje. Poza tym sobie pomyślcie, ile jest na takim Discordzie pedofilii, a E C P U jeszcze się nie dostało do Discorda. Chociaż kto wie, może już prowadzą jakieś poszukiwania. Albo nawet kurwa na tym streamie, na tym czacie, na pewno jest chociaż jeden pedofil. Dobrze, że E C P U tutaj nie ma wglądów. Czujcie się bezpieczni.
Marianie drogi, pytam dlatego o kulinarię, o kuchnię, ponieważ bardzo często y, używasz sformułowania paróweczka, parówka, paróweczka. Kojarzysz? Posłuchaj proszę. Jesteś dziewicą, czy uprawiałaś już seks? Czy ktoś wsadzał ci coś między nogi? Chłopak wsadza kobiecie do siśki między nogi swoją parówkę.
<laughs> Do siśki parówka, ja pierdolę.
A chciałeś się spotkać z tym dzieckiem?
Nie.
Nie.
Taki no, takie luźne pisanie. Nie, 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 nie było opcji na, na snu.
Ale chciałeś się spotkać. Tak?
Takie luźne pisanie, no kurwa, kto tak nie pisze, jak się czuje luźno?
Spotkamy się, poznamy się, zapłacę ci. Dam ci kasę za spotkanie.
O!
Pokochamy się, seks będziemy uprawiać. Wycałuję ci muszelkę, lubię to.
O, mamy muszelkę, mamy muszelkę.
Zapłacę ci za to, chcę cię wydupczyć, rozumiesz?
O kurwa.
Wsadzić ci do muszelki moją parówkę.
Że miałem
Pokażesz mi się nago i będę cię całował. Zapłacę ci i nikt się nie dowie.
Wiesz, że to jest korupcja seksualna osoby małoletniej? To jest przestępstwo.
Ja pierdolę, korupcja seksualna osoby małoletniej. Ja, ja ci powiem tak. I tak go nie zamknę, bo jest upośledzony.
Wstydzisz się? A nie wstydziłeś się do dwunastolatki wysłać na pierwszym planie swojego penisa, a na drugim planie twój brzuch? Jest, zgadza się.
No, no kurwa, wąż wystaje zza kamienia, tak? Bo zawsze pod dużym kamieniem się duży wąż czai.
No i na trzecim planie twoja twarz.
Jeszcze tylko brakuje tego, żeby, żeby zapytał, czy widział, jak się mamusia przebiera. Albo czy pokaże zdjęcia mamusi.
Popatrz, napisałeś coś takiego. Masz ładną mamę, może dasz mi namiary,
<laughs> Dobra, kurwa. Ja to nawet nie musiałem długo czekać na to, nie? <laughs>
piszę z nią bliżej, będziemy, jak mamie w sobie rozkocham, sprawdzimy, czy kocha dalej twojego tatę. Nikt się nie dowie. Chcę ją poderwać, poromansuję z nią, popiszę o tych sprawach, umówię się z mamą na seks, może ona mi coś wyśle, swoje nagie zdjęcia. Będę jej pisał zboczone rzeczy, ale bym się pobawił z mamą i jej siuśką też. Ciekawe, jakie ma majteczki, czy koronki, ale bym pozaglądał twojej mamie. Pewnie jej się chce, jak tata nie mieszka teraz z wami. Pokazałaby mi, co tam ma pod ubraniem. Wycałowałbym jej to tak, jak tobie. To czym sika i cycki, bo lubię. Ona by mi siadła na twarz swoją siśką. Fajniej byłoby jej to lizać. Pierwsze bym wylizał ją, a później tobie. Pyszne.
Ja pierdolę.
Marian.
On normalnie trójkąt chce zajebać z jakąś dwunastolatką i jej matką. Niezłe ma fantazję.
Chcę być twoim niewolnikiem, podnóżkiem pod stopy. Będę wszystkie życzenia wykonywał, moja pani serca, bogini moja. Jakie mogę
Kurwa, do dwunastolatki.
spełnić? Jesteś ważna dla mnie. Zakochałem się w tobie, moja pani. Tylko ty się liczysz, moja księżniczko. Ale bym się tam do ciebie potulił między nogami twoimi.
Myślicie, że jakby na przykład rząd dostarczał każdemu takiemu mężczyźnie raz w miesiącu kurwę, to byłyby takie problemy? Bo oni naprawdę coś mają nie tak ze sobą. <laughs> Tak, program Kurwa Plus. Raz w miesiącu. Ja pierdolę. No i chuj. Ciekawe, czy zanim go wypuszczą, bo pewnie posiedzi tam trochę w więzieniu na areszcie. Ciekawe, zanim go wypuszczą za bycie upośledzonym czy tak dalej, to coś go tam, wiecie, prze, przetenteguje w więzieniu. Przespeluje. Kurwa, co to jest? To jest tatuaż czy coś ma na mordzie?
Przyjechałeś autobusem, zgadza się? I z autobusu tutaj dojechałeś przed chwileczką taksówką. Tyle, co z niej wysiadłeś. Cel tego przyjazdu twojego wiąże się ze spotkaniem z dwunastoletnią dziewczynką. Zgadza się?
Nie, to nie ja, to nie ja śmierdzę. Ja się myłem o szesnastej trzydzieści się myłem.
Nie chciałem się z nią.
Nie chciałeś się z nią spotkać.
Kurwa!
Nie klnij, tak żeśmy się umawiali.
Dobra, przepraszam. Dobra.
Już widzisz, łamiesz postanowienie
Kurwa!
No dobra.
naszej umowy. Czy to jest twój internet? Znaczy twój komunikator z internetu.
Chuje wiem, nie myślę.
No patrz, no miałeś nie klnć.
Mam tych Facebooków dużo.
Ja wiem, że masz dużo. Dzisiaj nawet zacząłeś usuwać. Czemu zacząłeś nagle dzisiaj usuwać?
Jak usuwam? Ja nawet nie wiem, jak się usuwa.
No kilka, kilka kont dzisiaj skasowałeś nagle. Dobra, mniejsza z tym.
Ja nie, dobra, miesza. No.
Ale to jest twój. Napisałeś coś takiego. Hej, jesteś bardzo ładna.
Dziewczynka ci odpisała, że ciebie nie zna i ma dwanaście lat.
Tak, i ja ją przeprosiłem za to.
No nie, no nie przeprosiłem.
Jak nie przeprosiłem, to niech ci pokażę dalej.
No ja mam całość rozmowy. Patryk.
Przeprosiłem, bo, bo napisałem, że nie wiem, kurwa, że nie wiedziałem, dobra, ej.
Patryk, bo będziemy cię ciągnąć za język.
A ja nie chciałem mi chłopie nawet nic nie zrobić, kurwa.
Nie, nie chciałeś. I dlatego dzisiaj przyjechałeś tu się z nią spotkać.
Nie. Nie. Ja chcę przyjechać, bo jestem najebany. Nie chciałem nic.
Nie klnij, bo nie miałeś kląć.
Dobra, nawet chłopie nie dotknę, kurwa.
Pokazać ci rozmowę, którą jeszcze prowadziłeś z autobusu. Pokazać ci twoje zdjęcie, które wysłałeś z e, przystanku w Pilźnie.
Wiem, głupoty, kurwa. Głupoty.
No to nie mów, że przyjechałeś sobie tutaj pochodzić, bo przyjechałeś na spotkanie, przyjechałeś na spotkanie z dwunastoletnim dzieckiem.
Nie, nie przyjąłem, nie, na pewno. Nie, nawet bym się nie spotkał z nią, kurwa.
No ale przyszedłeś tu, gdzie ona miała stać. Byłeś przekonany, że ona tutaj stoi. Pisałeś, że już jesteś, czekasz, wysiadłeś z taksówki.
Mnie wysłał, wys, wy, przywiózł mnie kierowca do sklepu, kurwa.
Chcesz czekać?
Kurwa, ja jestem ciekawy, jak takie spotkanie przebiega, nie? Przyjeżdża w umówione spotkanie, załóżmy ta dziewczynka by tu była i co on mówi, co dalej, jak to się kurwa prowadzi? Jak on do niej mówi, jak on do niej się zwraca, nie wiem, jestem w chuj ciekawy.
Pokaż cipkę i zrób zdjęcie. Dziecko ci powiedziało, że się wstydzi. To ja, poczekaj,
A ja...
Ja pierdolę.
to jak chcesz się ze mną przespać? I w tym momencie wysyłasz zdjęcie swojego przyrodzenia. To ci będę wkładał do kaczuszki.
Ja myślałem, że to stara baba mnie w chuja robi.
Tak, dwunastoletnia.
Tak myślałem.
Tak myślałeś, że dwunastoletnia to stara baba.
Nie, kurwa, nie, że dwunastoletnia, tylko że stara baba mnie w chuja robi.
Nie klnij. Patryk,
Dobra.
No ale ten w odróżnieniu do tamtego nie jest zainteresowany jej mamuśką.
że...
Opie, pijany byłem, kurwa, daj No, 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 no dobra, no.
Ale to cię, no patrz, no ale klniesz mi znowu, no. No, no niedobra, no, no niedobra.
Nie wiem, on traktuje te przekleństwa, jakby były gorszym przestępstwem niż ta pedofilia, autentycznie.
Ty, i wysłałeś ten filmik dziecku, jak się masturbujesz, na środku busa.
Wiem.
Co kurwa?
Nie wiesz. A jest coś, co wiesz?
Wiem.
Jak na środku busa? Ale tam byli, byli inni czy nie? <laughs> Ty, wyobraźcie sobie, że wracacie z zagranicy, kurwa, po dwóch miesiącach, chcecie już jechać do domu, do rodziny. A tu chuj, ziomeczek na środku busa się masturbuje.
Ja zawiłem, ja się zawiłem do domu, chłopie, i...
Yy, kończą. A co ty będziesz robił, to mnie to nie obchodzi. Ja...
No ale wy, ale wy mnie nie puścicie stąd.
Nie, ja cię za chwileczkę puszczę, tylko chcę z tobą porozmawiać. Ja chcę się tylko dowiedzieć, co i jak, a ty mnie kłamiesz, ale nie klnij, patrz, miałeś nie kłamać.
Kurwa, ej, jo, jo, to ja, dobra, ja ci gadam. Pojebało mi się coś w głowie, kurwa.
Patrz, no miałeś nie, no, no.
No miałem, no widzisz, co mi pisać.
Dobra, wiesz co, to ja ci coś wytłumaczę z artykułu dwieście.
Wiem.
Zostajesz w tym momencie zatrzymany, a czynności tej dokonają policjanci.
Aha.
Z Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie oddajemy ciebie do ich dyspozycji.
No tak no myślę.
Jesteś zatrzymany.
Co to jest? Uuu, ale bicior.
Wszystkie dziewczyny łapy w górę, a my skaczemy jak kangury.
Wow!
Hop, hop, hop. Wszystkie dziewczyny wstają i z nami śpiewają. Jo, jo. Damian, ty zarapuj, ty też.
Jaki tancerz ty!
Wszystkie dziewczyny wstają i z nami tańczą.
Drillowiec!
Elo, elo, ho.
Lecimy tu, wakacje już coraz bliżej. Lecimy na tych bitach, nie boimy się niczego tu zarapować. Elo. Jak ktoś chce nasze płyty kupić, nawet napisz do mnie, do Ksawer.
Ej.
Co to jest?
Zawijam ją na chatę, bardzo chętnie się zeszmacę. Piję sobie wódę, ona pije sobie sakę. Przez chwilę myślałem, że ma tato motherfucker, ale nie jest tak wcale, zrobię wszystko, co mi każesz.
O kurwa.
No bo nie potrafię żyć inaczej, w inny sposób. Mój moralny krąg. Zawijam.
Cypek, ratuj się kto może. Ja pierdolę.
Zostań moim buchem, przestanę brać. Zostań moją whisky, odstawię kieliszki.
Ty, i co, Cypek ją sobie dyma, a ten chłop z tyłu patrzy?
W usta.
Ja pierdolę, Cypek, co ty robisz? Kurwa. Ale patrzcie, jak tutaj sobie Cypek podmacuje. Patrzcie, tutaj łapie za nóżkę. Ratujcie go, ludzie. Jeszcze, jeszcze nie jest za późno, ratujcie go.
Ja
Raz, dwa, trzy, dawajcie, na, na raz, dwa, trzy.
Au, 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 au.
Raz, dwa, trzy.
Dwa.
Hał, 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 hał.
Au, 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 au.
I buziaczka dasz mi tutaj w dłońkę? I widzicie, tak właśnie dżentelmeni robią.
X P dał pięć złotych, trochę się ta Nikita zmienila X Daniel tez niczego sobie.
I dziękujemy Marmelito i na Nina. Nina. Okej, Nina. pięćdziesiąt złotych to by więcej razy było.
On już, już jest za późno, żeby mu pomóc.
Muszę to było tu.
On już został oplątany w babskie sidła.
Ale to nie ma znaczenia, wiesz, bo oni tego nie widzą. Jakby tylko to jest dla nas takie... W torebkę cypka wsadzam.
Ej, myślicie, że już coś mikrocypek coś tam świrował?
Olga, dziękuję za...
Przecież Cypkowi to pewnie ciągle pała stoi.
Dziękuję za serducho z palców.
Mały erotoman.
It's Amelia chyba.
Z wyrol.
Zamknij pupę. Tyle ci powiem, kurwa. Kurwa, wiesz, wszystko wiesz.
Irak tymczasowo zamyka przestrzeń powietrzną. Izrael tymczasowo zamyka przestrzeń powietrzną. No i chuj. Wojna. A więc wojna. Nagranie z odpowiedzi Izraela? Dawajcie nagrania z Izraelu.
Dzięki wielka.
Coś miłego?
Wielka.
Nareszcie, to dziękujemy za coś miłego.
To ja z kolegami zrobiliśmy haha.
Nareszcie miłego.
Taki komentarz, patrzcie. Rząd Izraela uciekł z kraju, jest poza przestrzenią powietrzną Izraela. No i chuj. Oni już się poddali. No, na pewno, kurwa. Nie, no to jest fuck. Ty, to jest legit? Ej, to jest legit podobno. No, nie mówcie, że warnews kropka p l by wstawiało takie coś. Irańskie media podają, że w stronę Izraela wystrzelono pociski balistyczne.
Rakiety wycieczkowe nad Baszu w kierunku Izraela. Pierwsze doniesienia o pociskach balistycznych wystrzelonych z Iranu. O kurwa. No to papa chyba. W ile takie pociski balistyczne dotrą do Izraela? Ja pierdolę.
Mały
O, jest najnowszy filmik z tego, co się dzieje tam. Patrzcie.
instruktaż, kiedy komend- krzyknę komendę Achtung, uszy zatykamy i szeroko otwieramy usta.
A ja kupić jak. Lol, to ja to, to w zębach będę to trzymał. Czekaj, to zaraz rozpracuję, jak to zrobić. O!
Gotowi?
O, Klaudia!
Achtung! Feuer!
Achtung!
Ja pier... Ja pierdzielę!
Było już to?
Kurwa nie dzwonić teraz, kurwa, jak jestem wkurwiony, bo rozjebie kurwa telefon. Kurwa już szybka kurwa poszła, kurwa mać. Kurwa powiedziałem nie dzwonić, kurwa, bo ty będziesz zjebany. Nie ma kurwa dzwonienia. No kurwa!
Pozdro Maxim.
Pawlik kurwa nie dzwoń, bo ci kurwa zakurwię! Ty kurwa mówię nie dzwoń, to nie dzwoń. Kurwa Pawlik kurwa wypierdalaj! Pawlik kurwa! Pawlik kurwa! Kurwa Pawlik powiedziałem, że masz kurwa mi nie przeszkadzać! Nie teraz rozmawiamy!
Zmień sobie czułość mikrofonu, bo słychać jak pokój obok pierdolą ci matkę kasztanie jebany. Co to za artefakt, z którego sączysz herbatę wieszaku?
Panie kolego, to jest trofeum z twojego starego kurwa jełopie jebany. Kurwa wymachałem go, kurwa wyruchałem i kurwa wycisłem.